4 listopada, godzina 19:30, Iwona Figiel, ING News. Dobry wieczór. Zaczynamy od najważniejszej informacji dnia. Potwierdzone zostało, że w dniach 4-5 listopada odbędą się rozgrywki o Puchar ING Group w Walewicach. Łączymy się na żywo z naszym korespondentem w terenie, Kazią. Halo, halo, Kaziu, czy się słyszymy?
Kaziu, jestem!
Cześć! Cześć. Jeszcze raz. Cicho już. Tak? Lecimy?
Halo, halo, Kaziu, czy się słyszymy?
Tak, tak, słyszymy się. Bezpośrednio z płyty boiska w Bilczy. Witam Państwa. Mamy jako jedyna telewizja okazję podejrzeć trening najlepszej drużyny w ING regionie Łódź w sezonie 2015. Jest z nami trener zespołu Naprzód Kielce, pan Rafał Krzyżak-Krzyżaniak. Witamy.
Witam panią, witam państwa.
Panie trenerze, jaka atmosfera panuje w zespole?
Mamy jedną, jedyną zasadę, świętujemy wszystko i zawsze. Zespół tego oczekuje, a ja to realizuję.
A jak kondycja zespołu?
Atmosfera bojowa, zespół świetnie przygotowany.
Panie trenerze, zdradzi nam pan przepis na sukces?
Najważniejsi są ludzie. W obronie gramy czterema analitykami. Anita, kosa w obronie. Justyna, wychowanek klubu. Dalej Kasia, maskotka zespołu. I Jacek, który dobrze kryje, zwłaszcza na obronie.
Dobra.
Na pozycjach pomocników defensywnych grają nasze asystentki. Anitka, junior wspierający każdą pozycję, oraz Agnieszka, która działa ze zdwojoną siłą. Rolę pomocników ofensywnych odgrywają kapitanowie wydziałów. Agnieszka, która lubi grać ciałem, Oraz Paweł. W każdej pozycji, przepraszam, na każdej pozycji jest dobry. Zaczynamy trening! Przechodzimy do linii ataku. I tu niespodzianka w ustawieniu zespołu. Gramy ultraofensywnie. Pięcioma napastnikami. Na skrzydłach Iwona, 19. sezon w klubie. I Marta, pierwsza lokomotywa zespołu. Na środku występują Tomek, nasza inwestycja w przyszłość, Krzysztof, to najdroższy transfer w historii klubu, oraz na tak zwanej szpicy Paweł, król strzelców ubiegłego sezonu. Trening strzelecki! Koniec treningu!
Sorry.
Jesteśmy najlepsi!
No to damy radę, damy radę!
Poczekajcie! Damy radę! Jesteśmy najlepsi!
Naprzód Kielce! Naprzód Kielce! Naprzód Kielce!
Jest kolejna okazja do świętowania!
Nareszcie!
Uciekać!
Bezpośrednio dla Państwa relację z boiska w Bilczy przeprowadziła Kazia. Żegnamy się z drużyną, życzymy powodzenia.